29 i 30 czerwca w głównym holu Miejskiego Domu Kultury w Zgorzelcu odbyła się wystawa kwiatów. Jest to coroczne święto kwiatów. Działkowcy przynoszą pięknie uformowane bukiety i wiązanki z kwiatów. Te najładniejsze są nagradzane przez jury. Przez 2 dni na schodach MDK było można podziwiać dywan z kwiatów oraz rozkoszować się słodkim aromatem. Pani Urszula Łozdowska i pani Bożena Chrząszczyl od wielu lat są członkiniami komitetu podczas Święta Kwiatów oraz pasjonatkami hodowli tych wonnych roślin.
Proszę nam jeszcze powiedzieć, dlaczego warto zajmować się kwiatami i dlaczego pani oczywiście co roku uczestniczy tutaj w tym święcie kwiatów?
Kwiaty są piękne, co zresztą widać. Castorama robi bardzo ładną wystawę, a te wszystkie inne kompozycje no jeszcze dodają bardziej uroku do tego. Dlaczego? No kwiat jest piękny, więc co tu więcej dużo powiedzieć. Mam działkę, lubię kwiaty i chyba jak wszyscy na piękne rzeczy ładnie popatrzeć się idzie.
A czy właśnie swoim kwiatom na tej działce poświęca pani dużo uwagi?
No ja na działce mam tylko kwiatki, także dużo poświęcam.
A jakieś takie warte naprawdę uwagi na pani działce?
Na mojej działce są chyba najpiękniejsze hortensje niebieskie.
I co pani to robi? Co pani robi, żeby właśnie dbać o te kwiaty, żeby one pięknie kwitły?
Podlewam, bo lubią dużo wody, a moja działka jest bardzo słoneczna i od czasu do czasu nawożę. W kwietniu, w lipcu i to wszystko.
Na temat mojej działki mogę powiedzieć dużo, bo to jest piękna działka, duża i jest trawa, kwiaty. Kwiaty ja lubię wszystkie, także u mnie można powiedzieć jest taki śmietnik trochę, bo każdy kwiat jest piękny, uważam, czy to trawa, czy nawet jakieś tam stokrotki, czy coś, to też mam. No cóż więcej powiedzieć, bardzo często jeżdżę na działkę, bo lubię i zajmuję się <laughs> dosłownie teraz sama, bo akurat tak się złożyło, że zresztą bardzo lubię kosić trawę, robić przy kwiatkach to, co należy. I to jest całe moje życie jak na razie, <laughs> jeśli chodzi o rozrywki.
Proszę właśnie powiedzieć, kiedy się zaczęła pani taka wręcz nawet pasja do tych kwiatów?
Powiem tak, bo w ogóle pochodzę z takiego małego miasteczka, a że nigdy nie mieliśmy ogródka ani żadnych rzeczy, więc bardzo chciałam bardzo jakąś działeczkę mieć, uprawiać kwiaty i w ogóle. I to bardzo lubię. <laughs> A że nie miałam nic, tylko te kwiaty w doniczce u rodziców, więc to mnie tak pasjonuje i lubię.
Czy ma Pani jakiś przepis na to właśnie, żeby te kwiaty piękne rosły, żeby innych, że troszeczkę nawet zazdrości zżerało?
Trzeba lubić kwiaty. Trzeba lubić kwiaty i obojętnie czy to doniczkowe, czy jakieś tam polne, które rosną sobie na działce, więc niech sobie rosną, ale po prostu trzeba je lubić.
Czy to prawda, że jak się rozmawia z kwiatami, to one lepiej rosną?
Tak, to jest prawda. To jest prawda. No ostatnio tak nie mam czasu rozmawiać, ale niejednokrotnie to jest i one rosną po prostu. <laughs>
Co Pani by powiedziała właśnie ludziom, którzy chcieliby się zająć kwiatami, ale na razie nie wiedzą, jak się do tego zabrać?
No jeżeli ktoś nie lubi kwiatów i jakiś tam, to nigdy nie będzie się <laughs> udawało, jakaś tam uprawa w ogóle. No po prostu trzeba to lubić i zacząć kiedyś.
Może warto rozpocząć swoje hobby z kwiatami już w tym roku. Czasem wystarczy kilka doniczek na balkonie bądź skwerek ziemi pod blokiem. To nie musi być duża działka. Takie kwitnące skwerki ubarwią miasto, a w przyszłym roku może wpłynie więcej wiązanek i bukietów na święto kwiatów.